Od kilkudziesięciu lat stosowało się osocze w przypadku trudno gojących się ran, w przypadku urazów, w przypadku jakichś dużych zabiegów operacyjnych. Celem tego zabiegu była poprawa gojenia i przyspieszenie gojenia i regeneracji się tkanek.
Centrum Medycyny Nowoczesnej Triclinium od wielu lat oferuje terapię z zakresu szeroko pojętej medycyny estetycznej. Sukcesem kliniki jest stosowanie innowacyjnego, często unikalnego sprzętu, różnorodność oraz kompleksowość metod leczenia, a także wykwalifikowany i doświadczony personel. Pomysłodawcą i założycielem Triclinium jest dr Marek Wasiluk, lekarz medycyny estetycznej, ekspert w dziedzinie laseroterapii, prekursor i poszukiwacz nowych rozwiązań medycznych. Dzięki niemu klinika wykracza poza standardy, a każdy pacjent może oczekiwać indywidualnego podejścia i zabiegów dostosowanych odpowiednio do potrzeb. Odświeżenie skóry za pomocą osocza bogatopłytkowego to jeden z najbezpieczniejszych i najbardziej naturalnych zabiegów medycyny estetycznej. Metoda przyspiesza regenerację i rewitalizację skóry. Oprócz tego może być traktowana jako profilaktyka przed starzeniem się skóry u osób młodych. Daje również bardzo dobre efekty w terapii skojarzonej z laserami, powodując silniejsze i lepsze efekty zabiegów.
Ideą zabiegu jest wykorzystanie własnych tak zwanych stymulatorów czy czynników stymulujących, które mamy we krwi, a konkretnie uwalnianych przez płytki krwi. Płytki krwi również, oprócz tego, że w przypadku jakiegoś skaleczenia powodują zatamowanie krwawienia, to wydzielają specjalne substancje stymulujące, tak zwane czynniki wzrostu, które oddziaływują miejscowo na tkankę wokół urazu, dając jej silny sygnał do tego, żeby zaczęła szybko proces regeneracji i odbudowy uszkodzonego miejsca, ponieważ każdy uraz, każde skaleczenie czy zadrapanie to jest uszkodzenie. Chodzi o to, żeby na starzejącą się skórę, czyli komórki, które są już leniwe, niewydolne, które ulegają uszkodzeniu od promieniowania UV, od kosmetyków, od detergentów, nie wiem, od jakichś innych czynników drażniących i uszkadzających, zastymulować i pobudzić.
Przyszłam, ponieważ od jakiegoś czasu, jak patrzę w lustro, to widzę, że jednak już zaczynam się starzeć i to dość mocno. Pierwsze jakieś tam zmarszczki tutaj, bruzdy, kurze łapki to już od jakiegoś czasu i postanowiłam to trochę zmienić.
Pobieramy krew z żyły, tak jak pobieramy normalnie do badań laboratoryjnych. Później tą krew odwirowujemy. Dzięki odwirowaniu oddzielają nam się różne struktury krwi i jesteśmy w stanie wybrać ten fragment, czyli tę frakcję, fachowo mówiąc, która zawiera duże stężenie płytek krwi i podajemy w miejsce, w które chcemy, czyli na przykład w twarz. Dzięki temu uzyskujemy efekt odświeżenia, regeneracji komórek i też poprawy jakości skóry. Oczywiście to nie są zabiegi, nie wiem jak spektakularne, Jakby tutaj nie wyprostujemy zmarszczek, dlatego stosowanie osocza jako samego zabiegu jest bardzo fajnym zabiegiem dla osób 30-40-letnich, ponieważ hamuje proces starzenia i to jest główne wskazanie. Natomiast drugą metodą, czy drugim zastosowaniem osocza jest połączenie zabiegu osoczem bogatopłytkowym z innymi zabiegami inwazyjnymi i ja tutaj mam na myśli szczególnie zabiegi laserem frakcyjnym ablacyjnym, czyli linie złuszczające, ewentualnie zabiegi radiofrekwencją mikroigłową, czyli też linie niszczące, czy to w przypadku odświeżenia buzi, czy w przypadku niwelowania zmarszczek, czy niwelowania blizn, czy też niwelowania rozstępów.
Wbijanie nie, ale mocno jak się rozchodzi to osocze w twarzy, to tak rozpiera trochę i to boli. W niektórych miejscach tak, w niektórych nie. To nie wiem, zależy może od skóry.
Zabieg ostrzykiwania osoczem bogatopłytkowym najlepsze efekty daje u kobiet w wieku około 30 do 40 lat. Aby efekt był widoczny i utrzymywał się długo, najlepiej powtórzyć ostrzykiwanie 3 do 4-krotnie w odstępie 4 do 5 tygodni.
Zabieg wydaje się być zabiegiem dosyć prostym, natomiast wcale taki nie jest, ponieważ trzeba mieć troszeczkę wyobraźni, troszeczkę zmysłu artystycznego i troszeczkę przewidywać, co się będzie działo po podaniu kwasu hialuronowego. Inaczej, jeśli do takich rzeczy się nie stosujemy, nie obserwujemy, co się dzieje, to wychodzą właśnie takie tak zwane kacze dzioby.